Witam wszystkich. To taki nasz czas odpoczynku, zebrania myśli, relaksu. Mamy takie swoje ulubione miejsca, do których przyjeżdżamy, zaglądamy, jak chcemy odpocząć, chcemy się zrelaksować, chcemy spokoju. Takie właśnie miejsce na Roztoczu, prawda, Dziubek?
Tak, bardzo fajnie tutaj jest, kochani, zobaczcie, jakie jest piękne miejsce, te góry, wzniesienia, te szczyty i jezioro dosłownie pełne ryb. Tutaj ryby podpływają, nie wiem, czy kamera to pokaże, ale w każdym razie, kochani, zobaczcie, jakie piękne jest Roztocze. Woda, o, ryby, chyba widać będzie ryby, całe ławice ryb. No i oczywiście dzisiaj z Kruszynką tutaj przyjechaliśmy, no i tak się gościmy. Jest to taka nasza prywatna plaża.
Tak. Tak.
<laughs> Kawa w wodzie, tak, pijemy sobie tutaj śniadanie, czasami jemy, czasami tutaj nocujemy.
Kawa w wodzie. Czasem śniadanie, to zależy.
Kochani, tak to wygląda. Piękny sosnowy las, piękne widoki i taki jest właśnie ten świat szeroki. Kochani, mogę pokazać widzom dalej tam, co tutaj jest.
Oczywiście, oczywiście.
Kochani, chodźcie, wam pokażę. Kruszynka pozwoliła, to więc wam pokażę coś więcej z innej perspektywy. Z innej perspektywy, jak to wygląda tutaj, zobaczcie. Piękne miejsce. To jest piękne miejsce. Tutaj, nie wiem, czy tutaj uda mi się wejść. No ale w każdym razie jest tutaj pięknie, super, ślicznie, kochani. O, a my tam w oddali dzisiaj przyjechaliśmy się troszeczkę zrelaksować. Tutaj podziwiamy piękne kwiaty, zobaczcie. Przepiękne kwiaty i to są takie naturalne, prawdziwe kwiaty. Skarbie, tutaj jakie są kwiatki, nie wiem, czy ty widziałaś. Takie dzwonki.
Nie wiem, co to jest
Kotusiu, byś później zobaczyła, słonko kochane.
jakaś rozdęta, ale nie pamiętam.
Co, kotusiu? To...
To jest jakieś coś rozdęte, ale nie pamiętam.
<laughs> Tak, kochani, zobaczcie, no tu jest przepięknie. Tak właśnie.
A to fioletowe, to herbatę się z tego robi.
Tak. A właśnie, to się herbatę z tego robi. No właśnie, w tamtym roku mi o tym mówiłaś, pokazywałaś, tak, teraz skojarzyłem. Zobaczcie, tak można fajnie za darmo się relaksować, a nie jeździć gdzieś po jakichś pensjonatach, hotelach, jakichś tam dziwnych innych ośrodkach. Kochani, zobaczcie, za darmo tak można sobie spędzać fajnie, miło czas. Wystarczy troszeczkę wziąć, wybrać się z domu. Jest pięknie.
Jest bardzo dużo miejsc właśnie w Polsce, gdzie jest gdzie odpoczywać, jest gdzie się relaksować. A to właśnie Kruszynka, mój kotusiu kochany, kocham ciebie. Kotusiu, czy ja ci dzisiaj mówiłem, że cię kocham?
Nie. Tak.
O, to dobrze, <laughs> bo ja myślałem, że oj, ja niedobry.
A ja tobie?
<laughs> A ja cię kocham. Tak mówiłeś, kotusiu, że...
Oj, oj, to dobrze.
A właśnie, a tutaj jest nowy baner reklamowy Kruszynka od nowa. Da, do, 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 do. Kochani, i tutaj żeśmy sobie powkład... O, ile ryb, zobaczcie! Ryby, kotusiu, ryby mi się udaje nagrać.
Widzę, widzę, nie ruszam się, żeby nie uciekły.
Ale ryb dużo. Ojej, te rybki to się w ogóle nie boją. Kotusiu, czuję, że mi chyba jedna z rybek to mi w piętę kąsa gryzie, podgryza, dogryza.
Możliwe.
Ale rybek dużo. Kochanie, nagrywam filmik dla ciebie rybkowy.
Jasne, super, cieszę się bardzo.
Ale fajnie. O, ale fajnie. Zapraszam na kanał też Życie od Nowa, tak przy okazji. La, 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 to jest Kruszynka, moje słonko kochane. Kotusiu, fajnie, ale pamiątka fajna będzie, wiesz. Ojejku, piękny zapach sosnowego lasu. Kotusiu, to jest sosenkowy las?
Tak.
Okej, dadał.
Tak,
No i właśnie. A może skarbie, wiesz co, live na żywo włączymy, co?
no możemy.
Tak?
Mhm.
Okej, niech sobie widzowie twoi patrzą. Pięknie tutaj jest. Oj, jak piękne, takie piękne widoki. Piękne widoki. Ale ryb jest dużo. Ojeju. Oho. Kochanie, ciekawe, czy tutaj rekiny pływają. O, to na pewno. Nie no, oczywiście żartuję. Ale superowo. Superancko. Da, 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 dam. O, du, da, dej. O, du, da, dej. Dobra. Okej. Kotusiu, zaproś swoich widzów na kanał.
Zapraszam na kanał Kruszynka od Nowa i oczywiście Życie od Nowa na nasze oba kanały. Zapraszamy.
Okej, zapraszamy na kanał Kruszynka od nowa. No i kanał Życie od Nowa. <laughs> Też się wcisnąłem.